Cześć, z tej strony Mikołaj. W tym materiale opowiem Wam, jak przygotować rower do sezonu, co zrobić w sprzęcie już teraz, jesienią i zimą, bo uwierzcie mi, to jest najlepszy czas na taki właśnie remont roweru, jego spokojne przygotowanie do kolejnego sezonu. I oczywiście to jest scenariusz dla osób, które albo się ścigają latem na rowerze, albo jeżdżą na szosie i zimą tej szosy nie używają, albo jeżdżą na rowerze enduro, który zimą jest nieużywany, bo oczywiście to jest opcja, którą możemy zrobić jedynie, kiedy macie jakiś inny rower i zimą jeździcie na innym rowerze, bo jeżeli ten rower ma jeździć po serwisie potem przez jeszcze cały styczeń, luty i marzec w syfie, no to jest to bez sensu. Także traktujcie ten film jako właśnie poradnik dla czy zawodników szosowych, czy MTB, czy szosowców, czy endurowców, którzy właśnie swój sprzęt używają gdzieś tam od marca do końca października, a potem całą zimę spokojnie sobie on stoi i czeka. I dlaczego warto robić to już teraz, nie czekać na wiosnę? No dlatego, że po pierwsze, kiedy rower powiedzmy jest uszkodzony, ma pęknięcie jakiegoś elementu, no to widzimy to już teraz i mamy czas zająć się tym przez kilka miesięcy. Kiedy na przykład okaże się, że do remontu jest masa komponentów i czeka nas spory wydatek, to możemy sobie na to odłożyć spokojnie kasę i jakby te wydatki rozłożyć w czasie. Kolejna kwestia, kiedy nam się nie spieszy, kiedy to nie jest tak, że rower przygotowujemy w marcu do sezonu, no to możemy poczekać i poszukać okazji, tak? Czasami wiadomo, że coś można kupić taniej gdzieś na internecie, w jednym sklepie, w drugim coś, na aukcji jeszcze gdzie indziej coś innego taniej. I w ten sposób często przy remoncie roweru możemy naprawdę sporo pieniędzy oszczędzić. No i jeszcze myślę, kolejna kwestia bardzo, bardzo ważna, to jest to, że teraz właśnie jesienią czy wczesną zimą nie ma kolejek w serwisach i nie dość, że na nasz sprzęt, powiedzmy amortyzator czy dropera, będziemy czekali dużo krócej, zanim go odbierzemy, czy na cały rower, jeżeli oddajemy cały rower. To druga sprawa, że mechanicy, którzy mają więcej czasu zimą, są mniej napięci, mają więcej luzu, więc są pewnie bardziej dokładni, mogą się bardziej skoncentrować na Twoim komponencie, a nie kiedy jest gorączka na przełomie marca i kwietnia. Oni, wiecie, lecą po prostu na masę, dosłownie idą na ilość i często pojawiają się błędy bądź jakieś niedoróbki, a to jest bardzo ważne, żeby nasz sprzęt był zadbany i żeby po prostu był dopieszczony, więc moim zdaniem, to już powiedziałem, jeżeli ktoś na rowerze jeździ zimą, takim powiedzmy wyścigowym, tylko sporadycznie albo w ogóle nie jeździ, to właśnie koniec jednego sezonu jest idealnym momentem na rozpoczęcie przygotowania roweru do kolejnego sezonu. Wtedy zrobimy to na spokojnie, bo mamy na to po prostu czas. Oczywiście co innego, jeżeli na tym rowerze jeździmy zimą i co innego, jeżeli powiedzmy jest to szosa i jeździmy ją na trenażerze, bo jeżeli jeździmy na trenażerze, to na pewno po zimie może być kwestia, że trzeba zmienić owijkę, że trzeba zmienić napęd, ale o tym nie mówię. Tak jak powiedziałem, scenariusz dla osób, które zimą roweru praktycznie nie używają.
Pierwsza sprawa. Gruntowne mycie i wyczyszczenie roweru. Po sezonie jest idealny moment, żeby rower sobie porozbierać, pościągać sobie koła, być może kasetę, bawić się trochę w takiego właśnie mechanika, ale zanim to zrobimy, to gruntownie myjemy rower oczywiście na mokro, czyścimy go, czyścimy sobie szprychy, czyścimy sobie nyple, wszystkie te elementy, które gdzieś tam w sezonie traktujemy po macoszemu, po prostu wiadomo, rower myjemy, jeździmy, myjemy, jeździmy, a teraz jest czas, żeby się temu przyjrzeć, właśnie wypieścić dokładnie każdy element, dlatego że kolejny punkt to jest inspekcja roweru. I teraz rower najlepiej się ogląda, kiedy mamy go idealnie czystego. A ta inspekcja jest bardzo ważna, bo tak naprawdę podczas takiego posezonowego obejrzenia roweru będziemy mogli przejrzeć, czy powierzchnia lakiernicza, powłoka lakiernicza na ramie jest ciągła, czy nie ma jakichś pęknięć, czy być może właśnie nie zauważamy, że gdzieś tam pod lakierem jest jakieś wybrzuszenie, co by zwiastowało, że na przykład rama jest pęknięta, jeżeli chodzi o karbon, czy na aluminium, nie wiem, nie ma jakiegoś zalążka pęknięcia w newralgicznych punktach, czy na przykład nie pękają nam otwory w obręczach. Kiedy rower jest idealnie czysty, widzimy wszystkie takie szczegóły, tak samo zobaczymy jakieś zadrapania na goleniach amortyzatorów. No wiadomo, wszędzie mogą być defekty, więc jakby nie będę tego teraz wymieniał, ale taka inspekcja roweru po sezonie pozwala wychwycić bardzo wiele rzeczy, tak? Pozwala zobaczyć, które elementy mają luzy, które być może łożyska chodzą z oporem, chroboczą wręcz, więc będziemy wtedy po prostu mieli taki ogląd, co jest do naprawy, co trzeba będzie kupić nowego i ile nas to będzie mniej więcej kosztowało. I to jest bardzo fajne, że właśnie jeżeli za ten cały temat tego przygotowania do sezonu bierzemy się powiedzmy w październiku czy w listopadzie, no to już dzisiaj wiemy, że mamy te 3-4 miesiące i ile musimy w tym czasie zrobić, tak? I to jest bardzo ważne, bo pamiętajcie, że w rowerze może się zepsuć wszystko, tak? I to nie jest tak, że ja wam teraz powiem, co trzeba zrobić, żeby rower przygotować do sezonu i tylko to. Nie. Więc to mycie, ta inspekcja daje Wam ogląd na cały rower i sprawdzacie jakby, co jest ewentualnie do wymiany, co jest uszkodzone, co być może jest uszkodzone, co gdzieś tam cieknie i macie pewien ogląd tego, co trzeba zrobić, ile Was to będzie kosztowało. Natomiast teraz przejdę do takich podstawowych rzeczy, które właściwie zawsze trzeba zrobić po sezonie, bo to jest taki absolutny standard. Lecimy. Pierwszy obszar to też kolejność nie ma znaczenia, ale generalnie pierwszy obszar to jest cały napęd, czyli tutaj mówię o kasecie, łańcuchu, zębatce w korbie, wkładzie suportu i kółkach przerzutki, czyli temu, co powoduje, że nasze pedałowanie przenosi się na prędkość. I teraz tak, pewnym możecie być, że do wymiany jest łańcuch. To jest absolutny standard, jeżeli jeździliście w sezonie, no to pewnie użyliście dwóch, trzech łańcuchów, czasami jednego, jeżeli mało jeździliście. Natomiast na pewno na kolejny sezon warto założyć nowy łańcuch, bo ten, który macie, jest już wyciągnięty.
I tak naprawdę możliwe, że to wszystko. Natomiast jeżeli nie macie tutaj wiedzy, no to musicie oczywiście pójść na wycenę do jakiegoś serwisu. Natomiast możliwe, że łańcuch nie wystarczy, że do wymiany będzie również kaseta, że do wymiany będzie również zębatka w korbie i ewentualnie kółka przerzutki. Natomiast tak z doświadczenia powiem Wam, że jeżeli łańcuchy są regularnie zmieniane, no to taka kaseta jest w stanie wytrzymać więcej niż jeden sezon, więc mówię, to nie jest tak, że co roku będzie szła kaseta. Jeżeli chodzi o wkład suportu, tutaj dużo zależy od warunków, w jakich jeździliście, ale poczujecie, czy on ma jakieś luzy, czy na przykład chodzi z wyraźnym oporem, albo czy chrobocze podczas obracania. Natomiast w obrębie napędu takie minimum to jest właśnie łańcuch, a te pozostałe elementy w miarę potrzeb, czyli po prostu jeżeli są zużyte. Kolejny punkt całej tej układanki no to są przerzutki i manetki, czyli układ powiedzmy sterowania napędem. Generalnie w przerzutce warto zrobić serwis co jakiś czas, rozebrać ją, wyczyścić, przesmarować. Natomiast to nie jest konieczne. Przerzutki są na tyle trwałe, że jeżeli nic się nie dzieje, to po prostu warto na niej jeździć. Ale jeżeli macie przerzutkę Shimano, która ma sprzęgło, to obowiązkowo co najmniej raz w roku, idealnie właśnie zimą, po sezonie, trzeba zrobić jej serwis, to sprzęgło się czyści, smaruje, ewentualnie sprawdza jego naciąg, czy jest, znaczy może nie naciąg, a właściwie moment tarcia sprzęgła, więc ewentualnie to regulujemy i to jest mega, mega ważne, bo w Shimano te sprzęgła są po prostu mało trwałe. A jeżeli chodzi o całe połączenie między przerzutkami a manetkami, no to oczywiście mamy tutaj albo elektronikę, albo mechaniczne sterowanie. Jeżeli mechaniczne, no to koniecznie trzeba będzie wymienić linki i pancerze raz na rok, wymiana linek i pancerzy. Jeżeli dużo jeździmy na rowerze, to jest takie minimum i tak naprawdę w tym obszarze to tyle. A teraz przejdę do kół. I koła to jest element, na którym trzeba się może tak mocniej pochylić, bo no koła po prostu pracują, koła są elementem, który bardzo mocno się zużywa podczas jazdy i taki obowiązkowy serwis po sezonie to jest oddanie ich do serwisu na centrowanie i na wyczyszczenie i przesmarowanie bębenka. To są rzeczy oczywiście, które możemy zrobić nie wszystkie, ale część tych rzeczy jest bardzo prosta. Na przykład jeżeli macie piasty DT Swiss, to serwis bębna jest banalny i macie tutoriale na YouTubie, jak to zrobić, które samo DT pokazuje, więc w zależności od tego, czy mamy narzędzia, chęci, umiejętności, albo jaki to jest rower, no to nie musimy robić wszystkiego w serwisie, możemy tylko centrowanie zrobić w serwisie. Natomiast na pewno, taki, tak jak powiedziałem, takie minimum posezonowe to jest wycentrowanie kół i serwis bębna. Oczywiście skontrolowanie, jak się kręcą łożyska. Jeżeli chodzą ciężko z oporem, bądź koła mają luz boczny, no to łożyska są do wymiany. Taka mała podpowiedź, bo oczywiście przy okazji tego serwisu kół no będziemy ściągali opony, będziemy patrzyli, czy opony mają jakieś nacięcia, czy bieżnik jest zużyty, czy trzeba na nowy sezon kupić też nowe opony. Kiedy opony już są ściągnięte, Zróbcie sobie inspekcję też taśmy na obręczy. Czy to jest taśma do tubeless ready, czy to jest zwykła opaska pod dętkę. One potrafią się przecierać, potrafią tworzyć się dziury, które albo natną dętkę od strony otworów w obręczy, albo na przykład potrafią przepuścić wtedy już ciśnienie i mleko będzie uciekało nam przez niple, koło nie będzie szczelne. Skontrolujcie to, te taśmy tubeless, one nie są zbyt trwałe, one wytrzymują czasami 2 lata, czasami 4 lata, czasami 5 lat, dużo zależy od tego, jaka taśma, jakie mleko, jakie ciśnienia, ale to jest element, który trzeba często wymieniać, bo naprawdę mi się już tak kiedyś zdarzyło, po kilku latach w kołach po prostu taśma nagle gdzieś tam się przerwała, mleko wypłynęło przez szprychy, dosłownie tak ciurkiem, i straciłem powietrze, musiałem założyć dętkę i o tym nie myślimy, a to jest istotny element. I tak samo, kiedy będziecie mieli już koło rozebrane, warto sobie wykręcić wentylek wewnętrzny, jeżeli macie tubelessy, wyczyścić go z mleka albo dać nowe wentylki, to jest pierdoła, ale też taka irytująca sprawa, która jest prosta i łatwo ją sobie ogarnąć. Kolejny punkt, układ hamulcowy, no mega ważny z punktu widzenia jazdy, jakości jazdy i bezpieczeństwa jazdy. I tak naprawdę czy mamy mechaniczny układ, czy mamy hydrauliczny układ, to pierwsza sprawa, sprawdzamy klocki hamulcowe, czy to są klocki do tarcz, czy klocki do obręczy, sprawdzamy ich stan. Jeżeli są mocno zużyte, warto już wymienić na nowe, po co z tym czekać, to jednak jest kwestia bezpieczeństwa. Jeżeli mamy jeszcze sporo, no to oczywiście zostawiamy, ale to nie tylko klocki, patrzymy też na grubość tarcz hamulcowych. Tarcze hamulcowe też się wycierają i tarcze hamulcowe mają napisane na sobie najczęściej albo w instrukcji, jaka jest ich minimalna grubość. Jeżeli ta grubość zostanie przekroczona, czyli mamy już tarczę cieńszą niż minimalna, jest to sygnał i znak, że trzeba taką tarczę wymienić. I tak samo na obręczach, kiedy mamy hamulce szczękowe, są takie otwory, które pokazują jakby, czy obręcz jeszcze ma powierzchnię do hamowania roboczą, czy już nie ma. Jeżeli otwór się jakby zrówna z obręczą, trzeba ją wymienić, bo zwyczajnie koło nam może wystrzelić podczas hamowania, pęknąć w pewnym momencie, kiedy będziemy jechali. Więc badamy obręcze, badamy tarcze hamulcowe, no i wreszcie wymieniamy to, co łączy klamki hamulcowe z hamulcami, czyli jeżeli jest to układ hydrauliczny, koniecznie odpowietrzamy hamulce, a co no roku najlepiej by było, ale wiem, że niektórzy jeżdżą mało, więc wtedy można co 2 lata to powiedzmy zrobić. No to najlepiej jest w ogóle przelać hamulec na nowo, żeby miał nowy płyn hamulcowy, to jest bardzo ważne, to podnosi w ogóle jakość hamowania. No pierdoła, powinniśmy robić to co roku, tak? No jeżeli ktoś jeździ mało, to okej, można to wydłużyć do 2 lat, do 3 lat nawet czasami. Tak samo zresztą w samochodzie, słuchajcie, czy ktoś co roku wymienia płyn hamulcowy w samochodzie? A powinniśmy. W każdym razie ja jak jeżdżę dużo w terenie, bo szczególnie w terenie to się wszystko jednak brudzi, bo tłoki zaciągają brud. Uważam, że przelanie hamulców raz do roku to jest minimum, ale wiem, że na szosie jak ktoś jeździ, no to nawet te 3 lata jest spoko, ale myślcie o tym, pamiętajcie, że to też trzeba po prostu zrobić co jakiś czas. No a jeżeli chodzi o układ mechaniczny, wymiana linek pancerzy, standard, trzeba to po prostu robić regularnie, to jest nasze bezpieczeństwo, ale też nasza jakość hamowania, to jest bardzo, bardzo ważne. Kolejny punkt to amortyzacja. Czy w fullu amortyzator tylny i przedni, czy tylko przedni, jeżeli macie hardtaile, czy jeżeli to jest szosa, no to wiadomo, nie ma tematu. I dropper. Dropper też bardzo ważna sprawa, też element taki właśnie z tej jednej, powiedzmy, rodziny z amortyzatorami.
No tutaj nie oszczędzamy, słuchajcie, tu nie oszczędzamy, to są bardzo drogie produkty, które są czułe na olej, żeby ten olej był, żeby był świeży, żeby było dobre smarowanie. W ogóle plagą nowoczesnych rowerów jest to, że one przychodzą z widelcami i z damperami, które są suche w środku, to trzeba najlepiej zrobić serwis w ogóle przed sezonem jeszcze, jeżeli macie coś nowego, a po sezonie oczywiście też, bo to są bardzo czułe komponenty. One są czułe i po pierwsze ich jakość spada, jakby jakość pracy spada. Jeżeli widelec ma stary smar albo go nie ma, czy damper, to ewidentnie czuć, że nawet ten jakby próg przełamania, kiedy zaczyna on pracować, jest większy, więc ważne jest, żeby ten olej był tam wymieniony, żeby uszczelki były wymieniane, ale nie tylko z punktu widzenia pracy, ale też trwałości tych komponentów. To są drogie rzeczy, jeżeli nie będziemy o nie dbali, bardzo szybko nastąpi ich degradacja i tak naprawdę zniszczymy sobie coś, co jest drogie, więc słuchajcie, serwis amortyzacji raz do roku, pełny serwis, kompletny serwis dampera, amortyzatora i droppera, to jest, słuchajcie, naprawdę coś, co trzeba zrobić. I tak jak cały rower współczesny jest prosty w obsłudze, bo zwróćcie uwagę, no komponenty są, mimo że niby skomplikowane, to coraz prostsze, tak są elektryczne przerzutki, więc już nie ma tematu przyciągania pancerzy. No to jeżeli czegoś nie umiemy, to możemy sobie koła, zawiechę i hamulce zrobić w serwisie, ale całą tą resztę naprawdę można zrobić sobie samodzielnie i to są proste rzeczy. Ale to już jakby jest wasza sprawa. Ja nie chcę wam mówić, co wy macie robić sami, a co ma robić serwis, ale no, amortyzacja, profesjonalnie zrobiony serwis tych elementów to jest podstawa. Raz do roku trzeba to zrobić. I tak naprawdę ostatnie elementy, na które warto zwrócić uwagę, no to są oczywiście stery i pedały. Oba te elementy mają łożyska. Łożyska sterów być może będą do wymiany, być może nie. Tutaj ponownie, tak jak wszystkie inne łożyska, po prostu trzeba skontrolować, jaki jest ich stan, zobaczyć, czy kwalifikują się do wymiany, jak się kręcą. Jeżeli się nie kwalifikują do wymiany, można przy okazji demontowania całego amortyzatora czy widelca, kiedy w ogóle czyścimy też rower, tak jak powiedziałem, możemy sobie nałożyć świeży smar, który będzie chronił te stery przed napływem wody. A pedały? No pedały to jest taki temat, że tam zawsze pojawiają się jakieś problemy z łożyskami, tam jest dużo błota, dużo syfu, więc prędzej czy później pedały będą nam chodziły coraz gorzej. Pojawi się też luz i moja taktyka jest taka. Jeżeli pedały są tanie, są to modele takie najbardziej podstawowe, taniej jest kupić co jakiś czas po prostu nowe pedały, a stare albo wyrzucić, albo nie wiem, sprzedać, albo komuś oddać. Natomiast jeżeli są to drogie pedały, no to serwis jest opłacalny. Natomiast to jest kolejny element, na który musimy zwrócić uwagę, no bo on się po prostu zużywa. I teraz tak, dużo rzeczy powiedziałem. Myślę, że wiecie mniej więcej, na co trzeba zwrócić uwagę, tak? I co potencjalnie będzie do wymiany. Tutaj postawiłem sobie swój rower po sezonie. No akurat jeżdżę na kilku rowerach w roku, więc mój rower nie jest tak bardzo zużyty. I kiedy tak na niego patrzę, no to już wiem tak po 3 sekundach mniej więcej, że koła są do zrobienia, bo to jest do zrobienia zawsze co roku, że do zrobienia jest cała zawiecha i damper, że wymienię pewnie jedną oponę, zaleję potem świeże mleko oczywiście, I że wymienię łańcuch oraz chwyty, bo to też jest zużyte, o tym jeszcze nie powiedziałem w sumie. No i oczywiście serwis jeszcze hamulców, czyli przelanie na nowy płyn. I tyle tak naprawdę. Ale właśnie to jest ważne, że ja sobie patrzę na to teraz i mogę sobie policzyć koszt tego serwisu, koszty tej naprawy i jeżeli to jest dużo pieniędzy, a umówmy się, no te współczesne komponenty są drogie, drogi jest ich serwis, drogie są części zamienne, mogę sobie to jakoś zaplanować, tak? Mogę sobie powiedzmy zrobić serwis amorków, bo on jest najdroższy i taki najbardziej, można powiedzieć, kompleksowy. Mogę zrobić sobie go najpierw, potem zrobić sobie na przykład koła, a komponenty kupić na końcu, tak? Także właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Ja potem Wam to mówię, żebyście nie czekali, nie zwlekali z serwisem do wiosny, bo wtedy będzie późno, będzie drogo i będziecie długo czekali na rower, a robiąc to teraz macie czas na to wszystko i macie jakby spokój robienia tego serwisu, a to jest bardzo, bardzo ważne. I tak naprawdę nie powiedziałem jeszcze jednej rzeczy, <laughs> sorry, wtrącę ją. Trochę taki, nie lubię takiego czegoś, że o czymś zapomniałem, ale zapomniałem. Kiedy macie już ściągnięty damper, to pamiętajcie o tym, że tutaj też są łożyska, w sensie w zawieszeniu też są łożyska, one też mogą mieć luz, więc zanim ściągniecie damper, sprawdźcie luz na zawieszeniu, a kiedy macie już ściągnięty damper, możecie sobie wszystkie łożyska dokładnie sprawdzić, czy one pracują, jak pracują i być może one też będą do wymiany, no bo z reguły w fullach co jakiś czas trzeba zrobić taką wymianę łożysk, to jest normalne. I tak generalnie podsumowując, dobry serwis roweru, taki przedsezonowy, to jest jego całkowite rozebranie, wyczyszczenie, zrobienie serwisu tym rzeczom, którym powiedziałem, tych najważniejszych elementów, plus wymiana tego, co jest zużyte, a potem przesmarowanie elementów, które się smaruje i złożenie wszystkiego, skręcając to z właściwymi momentami do kręcenia, które są podane w instrukcji producenta, każdego komponentu i wtedy mamy rower, który na wiosnę jest zrobiony, gotowy, sprawny i od pierwszego momentu, kiedy robi się ciepło, po prostu możemy na nim ruszyć w trasę, a nie martwić się, że jeszcze czekamy na dampera czy na Amora, który jest w serwisie, a właśnie jest boom, więc mamy 2 miesiące oczekiwania. I to jest bez sensu, dlatego słuchajcie, jak macie rower, którym nie jeździcie zimą albo jeździcie sporadycznie, róbcie serwis jesienią, to jest ten najlepszy na to moment. I tyle, do tego Was zachęcam. Dziękuję Wam za uwagę, zostawcie łapkę w górze, jeżeli film Wam się podobał oraz suba, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na kanale na YouTubie. A ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia.